Jak detektyw wynajęty, komu bardziej opłacały się te wszystkie manewry. Kto na tym mógł zyskać, może jestem walnięty, ale tyle o tym słyszę. Myślę, gdyby nie atomy, nowy konflikt światowy, aby uczynić świat nowym. I biliby się po to, by im na to nie pozwolić. O kontrolę wygody czy upust ambicji chorych też zaszli się zbroić przezorny ubezpieczony. Pomyśl, szklane domy. Ilu będą sobą chorą myśl goni ceremonii? Od jakiej strony sceny chcę żyć jak śmiech, czuję się źle, gdy aktorzy otaczają mnie, tknij brylanty, dotknij łzy tych, co w niewoli są, a kamienie dotkną szlif, podkręcić normy, coraz droższe podniety, podkręcić normy więcej, wyciśniemy dla was luksus, jak olimpijdę nadać to lotek. Zbyt wiele możliwości, to nie będę kosogłosem. Teorie spiskowe i jak torty wybuchowe, dla potrzeby polityki może wypuścimy nowe, chaotycznie kwantowe, rzeczywiście się dzieje, ciągle ktoś ginie, to nie w pogoni za chlebem. Ludzka obojętność rodzi przyzwolenie, nadinterpretacja gorsza niż zobojętnienie. Dezinformacja, otoczeni przez strefy 51. Dezinformacja, dezinformacja.